Cześć. Znalazłem ostatnio kilka for internetowych z ogromną falą hejtu na temat marketingu sieciowego. Ktoś nawet napisał: marketing sieciowy śmierdzi mi to i to bardzo. Ale także, że marketing sieciowy to biznes dla obłąkanych ludzi, że to pseudomafia, że marketing sieciowy to piramida finansowa. Wreszcie, że marketing sieciowy to wciskanie produktu innym naiwnym i że to żerowanie na ludzkiej naiwności. Dalej pisali, że normalni ludzie chodzą do pracy od 7 do 15, a marketing sieciowy jest dla frajerów, którym nie chce się normalnie pracować, że to ciężka i niewdzięczna praca. Że to biznes dla ludzi, którzy chcą się nachapać, nabijając w butelkę innych i tak dalej, i tak dalej. Czy ludzie, którzy piszą takie rzeczy, mają rację? Mogę na razie stwierdzić, że na pewno są przekonani o tym, iż mają rację. Dlaczego? Pod niektórymi wpisami można było znaleźć komentarze ludzi, którzy, jak widzę, zajmują się na co dzień marketingiem sieciowym. Ci drudzy pisali zaś, że najważniejsze w marketingu sieciowym to jego zrozumienie, że tutaj każdy aspekt Twojej pracy zależy wyłącznie od Ciebie. Ktoś inny napisał, że to najlepsza opcja, jaką mógł wybrać w życiu. Inny, że marketing sieciowy to przecież Twój wybór i Twoje przedsięwzięcie i nikt Cię do niczego nie zmusza. Wreszcie, że marketing sieciowy to jeden z najszybciej rozwijających się modeli biznesu na świecie. Ktoś napisał też, że w marketingu sieciowym to Ty sam ustalasz, kiedy będziesz pracował, to Ty decydujesz, gdzie i z kim będziesz pracował. Tutaj nie musisz zatrudniać pracowników. I wreszcie, że tutaj masz możliwość rozwoju i przede wszystkim nieograniczonych zarobków. Wszystkie osoby, które pisały komentarze do wpisów, również były przekonane o tym, iż mają rację. Tak to już w życiu jest, że dwie osoby na ten sam temat będą miały zupełnie inne zdanie, pogląd i przekonania. I na dodatek każda z nich będzie przekonana o tym, że ma rację. A kto ją ma? Czy marketing sieciowy to twoja przyszłość, czy też biznes dla obłąkanych ludzi? Rozwiązaniem, odpowiedzią na to pytanie jesteś ty sam, ty, jakie masz przekonania. Jeśli myślisz, że biznes marketingu sieciowego to najprawdopodobniej najlepsza rzecz, jaka mogła cię spotkać w życiu, to pewnie masz rację. Ale jeżeli jesteś przekonany, że marketing sieciowy śmierdzi, że to mafia, która żeruje na ludzkiej naiwności, że to piramida oraz niewdzięczna praca, to ciężko cię będzie przekonać, że jest inaczej. Dlaczego? Ja zadałbym to pytanie w inny sposób. Dlaczego w ogóle miałbym cię przekonywać?
Ten błąd popełnia wiele osób, które decyduje się na ten rodzaj biznesu. Chcą przekonywać nieprzekonanych, nawracać w cudzysłowie niewiernych, udowadniać, że białe jest białe, a woda jest mokra i tak dalej. A ja pytam, po co? Szkoda czasu i energii. Założenie sobie, że twoja rodzina i znajomi wysłuchają twoją dobrą nowinę z otwartymi ramionami, jest złym założeniem. O tym, dlaczego nie należy rozmawiać w marketingu sieciowym z rodziną i przyjaciółmi, a przynajmniej nie rozmawiać na początku twojej drogi w marketingu sieciowym oraz w jaki sposób efektywnie działać, możesz dowiedzieć się m.in. z mojego e-booka, którego znajdziesz na stronie latton.pl. Ale wróćmy do tematu. Cały problem tkwi w tobie. To tobie zapala się czerwona lampka i to ty i wyłącznie ty decydujesz, w jaki sposób będziesz odbierał nie tylko sam marketing sieciowy, ale i wszystko, co się wokół ciebie dzieje. Jeżeli ktoś ci kiedyś sprzedał jakiś produkt lub usługę pod przykrywką marketingu sieciowego, gdzie następnego dnia wróciłeś na ziemię i uświadomiłeś sobie, że tak naprawdę niepotrzebny ci odkurzacz za kilka tysięcy złotych, puchowa kołdra na kredyt, zestaw garnków za tysiące złotych, filtr do wody, który na Allegro znalazłeś za 1/10 ceny, zestaw kosmetyków, encyklopedii, ścierki za kilka tysięcy, które czyszczą każdy brud i tak dalej, i tak dalej. To nie jest marketing sieciowy, tylko sprzedaż bezpośrednia przez prezentację, która miała wywołać u ciebie określone emocje tylko po to, abyś kupił. I teraz pewnie już nigdy nie zaufasz nikomu z branży MLM-u i będziesz myślał jak osoba, która została oszukana, niejednokrotnie z kredytem, który trzeba teraz spłacać. I to właśnie ty i twoje doświadczenia, następnie przekonania i wcześniej podjęte decyzje będą powodowały, że tak myślisz. To, co przed chwilą opisałem, to nie jest marketing sieciowy, tylko zwykła sprzedaż produktów. Niestety u nas mylnie nazywana właśnie marketingiem sieciowym. Niestety osobom, którzy się poparzyli, trudno już to wytłumaczyć. Wielu ludzi nawet nie próbuje, ale nawet nie chce zrozumieć działania tego jakże specyficznego rodzaju biznesu. Łatwiej jest przecież napisać hejt, jak wyżej. To przynosi ulgę, przynajmniej niektórym. Podam przykład. Idziesz do dentysty, którego polecił ci twój serdeczny przyjaciel. Niestety dentysta nie rozwiązuje problemu, ponieważ ząb dalej boli albo plomba wypada po kilku dniach. Prawdopodobnie już do tego dentysty nie wrócisz. Chociaż być może dentysta wcale nie był winny całej sytuacji, bo to plomba wypadła z innych przyczyn, a nie z braku fachowości dentysty. Albo boli, ponieważ wywiązał się stan zapalny lub inny powód.
Czy to oznacza, że wszyscy dentyści na świecie są źli i brakuje im profesjonalizmu? Nie. Ale ty prawdopodobnie już do tego dentysty nie wrócisz, bo się przejechałaś, przejechałeś, zawiodłaś czy też zawiodłeś. Ale odwróćmy teraz całą sytuację. Załóżmy, że dentystą jest twój serdeczny przyjaciel, który nieraz już pomógł ci w trudnej sytuacji. Pomógł też nieraz twojej rodzinie i znajomym. Wiesz, że to profesjonalista z krwi i kości, który stale podnosi swoje kwalifikacje, inwestuje w najnowszy sprzęt i tak dalej, i tak dalej. I teraz idziesz do niego i po 2 dniach wypada ci plomba. Czy zmieniasz dentystę? Nie, ponieważ masz do niego zaufanie. Co robisz? Wracasz do tego dentysty i starasz się rozwiązać problem. Mało tego, dentysta, ponieważ jest profesjonalistą, również stara się rozwiązać przyczynę tego problemu, aby coś takiego już więcej się nie powtórzyło. Dlatego, jeżeli myślisz, że marketing sieciowy jest właśnie dla ciebie, to masz rację. W tym biznesie nie liczy się twój status społeczny, wykształcenie, pochodzenie, majątek, umiejętności sprzedażowe i tak dalej. Ale być może jesteś jedną z tych osób, która jedyne zadowolenie z życia czerpie z bycia niezadowolonym. Jesteś osobą, która uważa, że całe jej życie, praca, dom, rodzina, znajomi, cały wszechświat sprzymierzył się przeciw niej. Jedyną rzeczą, która cię cieszy, to sianie zamętu, hejtu i oczywiście bycia niezadowolonym ze wszystkiego. Moja rada jest taka: jeżeli już działasz w marketingu sieciowym, wiesz, na czym polega ten biznes i odnosisz sukcesy, to nie staraj się na siłę przekonywać do swojej racji nieprzekonanych. Bo nawet gdyby ci się udało udowodnić swoją rację, to twój rozmówca już nie będzie cię lubił, bo nikt nie lubi nie mieć racji i pewnie dalej będzie marudził na temat marketingu sieciowego. Jeżeli jesteś hejterem lub marudą wiecznie niezadowolonym ze wszystkiego wokół, to nie będę się wypowiadał, bo szkoda na to czasu. I tak pewnie wyłuskasz żałosny komentarz, który przeczyta sobie każdy twoje zdanie. Jeżeli zaś jesteś osobą, która dopiero zaczyna w marketingu sieciowym, albo kimś, kto działa już od jakiegoś czasu, ale chciałby działać bardziej efektywnie i zarabiać coraz więcej, to śmiało możesz napisać lub zadzwonić do mnie. Pokażę Ci, jak to się robi. Tyle na dziś. Cześć!